Pamiętacie film o błędach w budowie? Po emisji tamtego odcinka pojawiło się bardzo dużo ciekawych komentarzy, dlatego czas na część drugą. Zapraszam serdecznie. Mi udało się wybudować dom bez ani jednego błędu z pańskiego filmu. Pozdrawiam. Nie budujemy, jak nie mamy kasy na swój idealny dom. Nie budujemy domu, jak nie będzie nas stać na jego utrzymanie. Trzeba zrobić chałupę tak, że jak raz napalisz w domu, to do końca życia będzie w nim ciepło. Pamiętacie ten odcineczek, w którym opowiadałem o błędach w budowie? Tam się pojawi karta, w którym będziecie mogli go sobie obejrzeć, żeby przypomnieć sobie pewne tematy. Tam podawałem błędy, które popełniłem przy budowie, a teraz chciałbym rozwinąć ten odcinek i będzie to drugi odcinek o takich błędach, tym razem nie moich, może nie błędach, jak bardziej poradach związanych z budową, dlatego że pod tym filmem pojawiło się z pięćset siedemdziesiąt parę komentarzy, które naprawdę bardzo dużo fajnych, fajnych rzeczy wnoszą do tego filmu, dlatego też serdecznie zapraszam Was na ten odcineczek. No i zacznijmy od prądu, bo prąd tutaj okazało się, że był jednym z ważniejszych aspektów i tak, jednym z dorad, o których zapomniałem u siebie powiedzieć, a też oczywiście zrobiłem, tylko po prostu o tym Wam nie powiedziałem, to jest, aby wyprowadzić zasilanie do bramy, domofonu, oświetlenia ogrodu i podjazdu. Jeden z komentarzy również brzmiał tak, żeby głębsze puszki w instalacji elektrycznej zrobić. Faktycznie jest to problem, bo później jak łączymy te kable, to mamy problemy. Pan z kanału Na Prąd po Polsce powiedział, no bo wiadomo, jeżeli jeździ samochodem elektrycznym, to zwrócił również na to uwagę, aby dać więcej gniazd siłowych w garażu i żeby te przekroje kabli były odpowiednie, żeby później przy zakupie ładowarki, która będzie miała możliwość ładowania dużą mocą, żebyśmy mogli po prostu wy- wykorzystać potencjał tej ładowarki, nie? Kolejnym aspektem, na który również zwrócono uwagę, jest zainstalowanie kabli do kamer. Faktycznie, w sensie tych takich kamer monitoringu naokoło domu. Jest to problem, bo na przykład też jeden z moich kolegów chciał zrobić sobie, znaczy zrobił w sumie monitoring, ale nie wszędzie dało się doprowadzić kable do kamer i nie ma z każdej strony tak jakby chciał tego monitoringu, tylko tam, gdzie dało się doprowadzić. I na przykład warto też, żeby, nie wiem, ta, ten rejestrator od kamer nie znajdował się gdzieś nisko w pomieszczeniu, w którym jak złodziej wejdzie i zobaczy taki rejestrator, to sobie go od razu weźmie. Wiadomo, że ten rejestrator może nagrywać również na, w chmurze materiał, więc zawsze będzie możliwość jakiegoś tam odzyskania, ale jak są tacy oszczędnicy, że tak powiem, którzy chcą to taniej zrobić, to na przykład mają tylko urządzenie, które nagrywa na ten dysk wewnętrzny. Zamontują to sobie na przykład, nie wiem, gdzieś tam, kurczę, w garażu i przy pierwszym złodziejskim podejściu nie mamy żadnego nagrania i w zasadzie nam się to nie przydaje do niczego. Ciągnąc temat elektryki, też bardzo fajna rada, dziękuję tutaj komuś, kto to skomentował, żeby na zewnątrz, kochani, dać sobie jeszcze gniazdka do ewentualnego oświetlenia. Tak jak na przykład chcemy sobie przymocować, nie wiem, te lampki oświetleniowe świąteczne. Faktycznie przydałoby się tam jakieś gniazdeczko. I co do oświetlenia zewnętrznego, ja na przykład u siebie też tego nie zrobiłem. Można to w sumie zrobić, wystarczyłoby tylko przerwę zrobić w tym, w obiegu. Mam takie lampki naokoło budynku, które oświetlają budynek i można byłoby tam dać wyłącznik, żeby, żeby te lampki same załączały się i wyłączały wtedy, kiedy jest po prostu ciemno, żeby się świeciło, a nie żebyśmy, nie wiem, zapomnimy i przez cały dzień świecą nam się lampki bez sensu. Kolejnym aspektem bardzo ważnym, ja na przykład u siebie ten błąd też popełniłem, skrzynka elektryczna, czyli ta rozdzielnia. Ktoś też dał taką, do czego dążę z tą skrzynką elektryczną, żeby skrzynka elektryczna była po prostu o wiele większa niż na tą chwilę wydaje nam się, że jest nam potrzebne, bo później jeżeli chcemy na przykład dołożyć jakieś urządzenia typu na przykład, nie wiem, fotowoltaikę, czyli zabezpieczenia od fotowoltaiki, yy, pompę ciepła, czy jakieś inne urządzenia, które się być może pojawią, a nie będziemy mieli możliwości już zamontowania na przykład yy, w tej skrzynce rozdzielczej yy, zabezpieczeń i w ogóle wyprowadzić. I później są kombinacje, że bo też drugim takim komentarzem, który pojawił się odnośnie tych skrzynek, że być może warto byłoby sobie zrobić skrzynki rozdzielcze w różnych miejscach, czyli jak na przykład robimy kotłownię, to w kotłowni, żeby była jedna i wtedy tylko zabezpieczenie w głównej skrzynce na tamtą skrzynkę rozdzielczą, a tam już mamy kolejne zabezpieczenia fajnie zrobione. Też prawdopodobnie fajny pomysł. Jeżeli jesteśmy już przy tym zewnętrznym oświetleniu, to warto również wyprowadzić gniazdko na zewnątrz, żebyśmy na przykład, nie wiem, chcemy sobie odkurzyć samochód przed domem, Czy na przykład, nie wiem, podłączyć jakiekolwiek urządzenie do czegokolwiek i no nie mamy tego, prawda, na zewnątrz. Jeżeli mamy taras i na tym tarasie mamy sobie jakiś zestaw grillowy i tak dalej, też warto by było, żeby na przykład tam było oświetlenie na tym tarasie zewnętrznym i żeby też były gniazdka na zewnątrz, bo jeżeli chcemy sobie, nie wiem, jakąś muzyczkę włączyć, żeby był fajny nastrój, no to fajnie by było mieć tam również prąd na zewnątrz. Co do jeszcze tych prądowych tematów, ktoś zwrócił uwagę, jeden, chyba to była pani zresztą, żeby wyłączniki, włączniki świateł były na niższej wysokości. Dobry pomysł, dlatego że jeżeli mamy małe dzieci, to dzieci same mogą sobie włączyć światło, nie muszą, nie muszą sięgać wyżej. Pani zwróciła również uwagę, że yy, może się zdarzyć taka sytuacja, że osoba na wózku inwalidzkim na przykład też będzie miała łatwiejszy dostęp do tego włączenia światła i zasugerowała, że ogólnie fajnie by to wyglądało, oczywiście to jest tylko sugestia jednego z widzów, yy, że fajnie by to wyglądało, żeby te wyłączniki były na wysokości, kochani, klamek. Podobno y, optycznie fajnie to wygląda, jeżeli damy sobie obrazy, tutaj klam, wyłączniki na tej wysokości. Kolejnym y, aspektem, który też ktoś poruszył, to jest odkurzacz centralny. Są tego plusy i minusy, są zwolennicy, przeciwnicy, ale jeżeli zrobimy sobie te rury w ścianach, przygotujemy, no to na pewno wpłynie to na plus, a nie na minus, jeśli byśmy się chcieli zdecydować kiedyś na taki odkurzacz centralny. Przecież nie musimy, nie musimy wszystkiego robić od razu, bo nie wszystko, na, na nie wszystko może być nas stać, ale co nie znaczy, że jak zrobimy, no to będzie, tak? Wiemy, o co chodzi. Ktoś zapytał w komentarzu, dlaczego zrobiłem dachówkę. Otóż dlatego, że y, mieszkając w poprzednim y, domu, w domu moich rodziców, y, była tam blacha i nie było y, deskowanego dachu. Jak przychodziły y, takie mm, jakiś grad czy wielki deszcz, to u nas tam praktycznie było tak słychać, jakbyśmy byli na zewnątrz i, i że tak powiem, ten, ten grad nam po głowie walił. Dlatego nam się to jednym z aspektów, który zawsze chciałem wykonać, to żeby był dach deskowany, opapowany i na to, żeby była położona dachówka. Na pewno będzie to jakaś też izolacja dodatkowa. Kolejny aspekt, dach. Wracamy do tego dachu, dachówka czy blacha, to już nie, nie jest istotne. Każdy wybierze to, co uważa. Chociaż ja też uważam i powiem Wam szczerze, dlaczego też zrobiłem dachówkę, a nie blachę, bo przy moim dachu, czyli przy tym dachu w cholerę koszy i różnych tam rzeczy, w rezultacie Koszty wy-, wy-, wyniosły podobnie, jak miałem wyliczenia na blachę. Dlaczego? Dlatego, że blachę kupujemy w arkuszach i dużo tracimy. Dobry dekarz, a miałem bardzo dobrego dekarza, pozdrawiam pana Sylwka. Pan Sylwek pewnie ogląda kanał, więc pozdrawiam go bardzo serdecznie. To był jeden z najlepszych fachowców, który u mnie w domu robił. I tak to zrobił, że tej dachówki to jeszcze zostało o wiele więcej niż było wyliczone z projektu, dlatego że dachówkę przycinamy i ten element, który odetniemy, możemy przełożyć na drugą stronę dachu i go wykorzystać. Blachę jak obetniemy, jeżeli nie kupimy konkretnie odcinków takich jak chcemy, to bardzo dużo tracimy. Okap. Jeżeli chodzi o dach, warto też, i to u siebie zrobiłem i cieszę się z tego, że żeśmy tak to zrobili, że ten okap dachowy, czyli to, co nam dach wystaje poza budynek, nie ma co przesadzać. Ale ten metr jak wystaje, to jest super. Ja jeszcze nie widziałem u mnie, nawet przy, nie wiem jak zacinają, no dobra, przy zacinającym deszczu to może, to może gdzieś tam na ścianę kapło, ale tak to to mamy po prostu, okna nam się nie brudzą, nie leje nam się po tych oknach. Jeżeli ktoś ma drewniane okna, to te okna dłużej będą, że tak powiem, w lepszej kondycji, bo wiadomo, że woda, a w szczególności kwaśne deszcze na drzewo, czy to okienne, czy drzwi zewnętrzne, na pewno wpływa, na pewno nie wpływa dobrze, tylko ra- raczej średnio albo nawet i źle. Jeżeli chodzi o ogrzewanie podłogowe, niektórzy twierdzą, że żeby mieć szybszą bezwładność podłogi, żeby podłoga szybciej nam reagowała, to dajemy wylewkę anhydrytową. Powiem Wam szczerze, że tutaj pojawiło się przynajmniej z sześć siedem komentarzy, że to jest pic na wodę i że to wcale, wcale to jest nieprawda i że ta reakcja tej podłogi nie jest taka szybka, więc yy, myślę, że to jest jakiś kolejny, yy, kolejny sposób na naciąganie yy, kasy. Lecimy dalej, kochani. Co do kominów, bo ktoś się zapytał, a co z kominami? Jakbym teraz budował dom, kominów bym nie zrobił, dlatego że yy, u siebie ogrzewam yy, pompą ciepła. Gdybym nie ogrzewał pompą ciepła, to ogrzewałbym jakimś tam gazem, yy, a do gazu wystarczy nam komin przez ścianę i nie potrzebujemy żadnych kominów. A teraz tak, jeżeli robimy kominy, to po pierwsze wchodzi nam w koszt wybudowanie tych kominów, po drugie obróbka. Nigdy ta obróbka, nie, nigdy to nie mogę powiedzieć, bo niektórzy zrobią to fachowo super i będzie rewelacja, ale z mojego doświadczenia kilkuletniego mieszkania i w tym domu, i w poprzednim domu, jakoś się nigdy tym dekarzom nie udało, żeby, żeby ten komin był dobrze obrobiony. Jak nie ciekło przy kominie, to ciekło z drugiej strony i zawsze coś było. Jeżeli nie będzie ciekło, może nam tam gdzieś się dostać woda pomiędzy i rozsadzić. Różne się rzeczy zdarzają, więc komin nie. Przynajmniej w moim przypadku. Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy też tak uważacie i czy też byście tak zrobili. Ja już bym tak zrobił. Niektórzy powiedzą, no tak, no a co z wentylacją?
Takie mamy czasy, że wentylacja to raczej mechaniczna. Jeśli bym robił drugi raz dom, to raczej byłaby mechaniczna. Zresztą mamy, tutaj będzie, o tu, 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 tu będzie karta o tym, jak opowiadamy, yy, czy rekuperacja jest fajna, czy nie jest fajna. Zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Kolejny temat, okna dachowe. Ktoś zwrócił uwagę i bardzo dobrze zwrócił uwagę. Ja już teraz, teraz w tym domu zrobiłem tak jak trzeba, ale w poprzednim domu mieliśmy taką klatkę schodową i nad klatką schodową były okna dachowe. Na wysokości trzech metrów na tej klatce schodowej. Żeby umyć te okna chociaż raz na święta, to trzeba było kombinować jakieś yy, postumenty, yy, cholera wie co, żeby się do tych okien dostać i umyć, więc zwracać uwagę na to, żeby okna nie były na bardzo na dużej wysokości. Kolejna sprawa, yy, z kotłowni w projekcie można zrobić pralnię, bo jeżeli robimy czy to gaz, yy, kotłownię gazową, czy robimy, yy, kochani, yy, kotłownię z yy, pompą ciepła, czy jakimś innym rozwiązaniem ekologiczno-nowoczesnym teoretycznie, no to po cholerę nam kotłownia, zresztą duża kotłownia nie jest potrzebna i zresztą tam też jest czysto, więc możemy sobie z tego rezygnować całkiem. Może nie, no bo wiadomo, że w tych projektach gdzieś tam są zaprojektowane yy, pomieszczenia kotłowni, a po co nam tyle pokoi, jeżeli twierdzimy, że projekt, który żeśmy wybrali, jest odpowiedni dla naszej rodziny, więc warto sobie tam na przykład zrobić yy, jakieś właśnie albo pralnię, albo jakieś miejsce na serwerownię, na te kamery i tak dalej, chociaż tak jak Wam powiedziałem, na przykład w moim przypadku nie mam monitoringu jeszcze, ale mam przygotowane kable i wszystko jest zrobione tak, że wszystkie kable są sprowadzone na strychu. Jest tam taki mały stryszek i na tym strychu mam rozdzielacz do anten telewizyjno-radiowych, tam mam router, tam mam właśnie przygotowane pod monitoring i tak dalej, więc takie miejsce też jest fajne. Co do kominka, kochani. Jeżeli ktoś tak bardzo już chce mieć ten kominek, tak jak jeden z naszych bohaterów, Dominik, zresztą tutaj się pojawi film o kominku, więc serdecznie Was zapraszam do tego filmu, no to pewnie, że sobie zrobić, dlatego że y, trzeba być szczęśliwym z tego, że chcemy, jeżeli chcemy mieć ten kominek i marzyliśmy o tym całe życie, to proszę bardzo. Ale ja, tak troszkę patrząc, wyciągając troszkę wnioski, y, chociażby z tego też odcinka, powiem Wam szczerze, no nie jest to czysty, czyste źródło ogrzewania. To tutaj nikt nie powie. Można oczywiście przy zachowaniu pewnych tam standardów możemy zrobić tak, że będzie w miarę, ale nigdy nie będzie tak, żeby to, żeby to było czyste po prostu. To jest jednak yy, tam się pali drzewem, tam trzeba popiół wynieść, dymi się delikatnie. Nawet jeżeli mamy super zrobione, nie wiem, yy, ciągi kominowe i w ogóle rewelacja. Nie oszukujmy się, jak to ktoś napisał właśnie w, pod filmem o kominkach, Ja kotłowni w salonie nie chcę mieć. Może trochę przesadził, ale fakt jest faktem, że nie jest to super czyste ogrzewanie. No ale jest tego też plus, jeżeli mamy taki kominek, a nie daj Boże, ma, posiadając chociażby, nie wiem, instalację gazową bądź pompę ciepła i zabraknie nam prądu, no to wtedy mamy coś takiego, że odpalimy ten kominek i jakoś tam przeżyjemy, jeżeli tego prądu dłużej nie będzie. A tutaj przy tych rozwiązaniach typu pompa ciepła jeszcze na trzy, trzyfazowa, no to powiem Wam szczerze, że może się zdarzyć, że będzie tragedia. Daj Boże, żeby mi nie wyłączali, ale no ja nie jestem zabezpieczony przed tym, że jeżeli by przyszła super wielka zima, minus dwadzieścia stopni i wyłączą mi prąd na więcej niż trzy cztery godziny, to powiem szczerze, będzie spadała temperatura w domu i tu się nie ma co oszukiwać. Kolejny z naszych widzów yy, zwrócił mi uwagę i to fajnie, że yy, warto przygotować sobie pod instalację, yy, kochani, klimatyzacyjną. Dlaczego? Bo teoretycznie klimatyzator możemy zrobić sobie tylko przez ścianę, jednostka wewnętrzna w środku, jednostka zewnętrzna na zewnątrz, ale nie zawsze i nie w każdym momencie, miejscu można zamontować jednostkę zewnętrzną w takim miejscu, żeby zachować spadek od jednostki wewnętrznej do jednostki zewnętrznej. Tłumaczę już, o co chodzi. Może nie do końca to tutaj też o to chodzi, ale chodzi o to, żeby yy, wyprowadzić skropliny z domu, bo jeżeli chłodzimy sobie w domu, to wtedy yy, klimatyzator osusza nam delikatnie powietrze i wyrzuca nam skropliny na zewnątrz. I teraz jeżeli nie zrobimy sobie w ścianach na przykład, nie, nie pochowamy sobie tych rurek, to później będą takie korytka wewnątrz i będzie nam to bardzo ładnie szpeciło ścianę. To samo na zewnątrz, bo później ta skroplina jak wyjdzie na zewnątrz, a na przykład byśmy przemyśleli w trakcie budowy, że chcemy mieć klimatyzator, to wtedy robimy coś takiego, że te rurki od skroplin, od tych gazów i tak dalej puszczamy sobie pod elewacją. Po pierwsze, nie ma takiego czegoś, że zamarznie nam ta rurka ze skropliną. Może jedynie co zamarznąć, to końcówka tej rurki yy, i wtedy ewentualnie jesteśmy w stanie tam, nie wiem, polać gorącą wodą czy cokolwiek zrobić, odskrobać, nie wiem, zdjąć ten sopel i będzie wszystko ok. Yy, mówię oczywiście o zimową porą. No i nie będzie tak nieestetycznie zrobione, jak to chociażby u mnie jest zrobione. Mam klimatyzator na dole zamontowany w salonie i na zewnątrz idą takie kanały, żeby pochować tą, tą instalację. Więc warto sobie na to też zwrócić uwagę, a wiemy, że niektórzy też na przykład ogrzewają się klimatyzatorami i chcą mieć tak, bo to też jest fajny sposób na ogrzewanie, dlatego warto, warto na to zwrócić uwagę, jeżeli w ogóle myślimy o czymś takim.
Tutaj kolega jeden napisał, jeden z widzów również, że jako dźwiękowiec nie pominąłbym kwestii akustycznej pomieszczeń. No pewnie, że tak. Jeżeli robimy jakiś bardzo wielki salon, no to warto wziąć to pod uwagę. Są, kochani, takie domy, że mamy bardzo wielką przestrzeń typu antresola, jakaś wielka, wielki salon. No i faktycznie ten dźwięk się roz, rozchodzi mocno, więc warto zwrócić na to uwagę, bo są materiały, które yy, potrafią zrobić tak, że stłumimy to pomieszczenie. Nie będzie tak, że jak krzyknie ktoś na dole, to będzie pół okolicy słyszało, nie? Kolejna sprawa, bardzo istotna przy budowie domu, już o tym mówiłem w poprzedniej części, ale powiem teraz, powtórzę to wielokrotnie. Dobra jakość okien i bardzo ważne, ja teraz bym to zrobił, nie wiem, czy wtedy było, była taka możliwość, czy nie było, ale ciepły montaż tych okien, ciepły montaż parapetów. Na przykład yy, mam w jednym pokoju taką sytuację, bo wiecie, jak się montuje parapet. Parapet montuje się na piankę, yy, pod spodem tam wpuszczamy sobie pianeczkę, tak? Okno też piankujemy naokoło i teraz ta pianka pod spodem, jeżeli nawet ją tam zatynkujemy, wszystko zrobimy jak trzeba, coś tam zawsze przepuści, kurde. I te, to zimno wpada nam do budynku. I na przykład w jednym z pokoi u mnie jest taka sytuacja, że kładę rękę na parapecie, o tu rękę kładę na parapecie, a ta ręka mi normalnie marznie. Taki, taka lipa jakaś tam jest odwalona. Będę musiał to jakoś, nie wiem, prze, przeanalizować, co tam można poprawić. Albo oleję, bo akurat w tym pomieszczeniu nie ma wentylacji, więc mam naturalną wentylację. No ale warto na to zwrócić uwagę. Z tego, co rozmawiałem z jednym z kolegów, który, który buduje się w tym momencie, koszt przy takim średnim domku około stu dwudziestu metrów montażu ciepłego takiego, czyli żeby te okna, wszystko było zamontowane na ciepło, to jest w granicach pięciu do sześciu tysięcy złotych. Moim zdaniem, ja, ja trochę mam bzika na punkcie yy, nietracenia energii cieplnej, yy, ze względu pewnie na to, że ta pompa ciepła jednak, tak jak wiecie o tym, nie jest yy, super yy, energooszczędna, jeśli mamy takie zimy yy, minus dwudziestostopniowe, więc po prostu warto na to zwrócić uwagę, uważam tak, ale to już musicie sami do tego dojść. Kolejny aspekt, o którym jeszcze też wtedy nie powiedziałem, to jest cyrkulacja ciepłej wody. Wiecie, co to jest? To jest taka pompeczka, która robi coś takiego, że jak wejdziemy sobie do łazienki na przykład i rozkręcamy, odkręcamy zawór, to leci nam od razu ciepła woda. U mnie na przykład jest taka sytuacja, że mamy na górze mm, prysznic i głównie się pod tym prysznicem kąpiemy i na przykład jak chcę, żeby była ciepła woda, to robię najpierw tak, że puszczam tą wodę, biorę szybko szczoteczkę do zębów i yy, pastę i w tym czasie, kiedy sobie tam nałożę tą pastę i wejdę pod prysznic, to już mam ciepłą wodę.
To trwa około dwudziestu sekund. Pewnie trochę tej wody pójdzie. Jakbyśmy mieli cyrkulację, by tego nie było. Tylko że niestety jest tego też minus. Bo jak zamontujemy taką cyrkulację ciepłej wody, to przez to, że ta woda cały czas krąży, prawda? Niby tam jest mała pompka, ale jednak yy, ona krąży wtedy, kiedy też nie trzeba i wtedy ona nam wychładza troszeczkę tą wodę, więc jest tego plus, jest tego minus. Jest na to jeszcze ciekawsze rozwiązanie, bo można zrobić tak, że ta pompka cyrkulacyjna na przykład będzie załączała nam się w konkretnych godzinach, no bo wiadomo, z takiego prysznica czy z y, takich y, tematów korzystamy o określonych porach, na przykład z rana i wieczorem, więc można to zrobić na, na, na przykład jakimś y, włączniku czasowym, że ta cyrkulacja włącza nam się, nie wiem, od godziny siedemnastej, mniej schłodzi. Widziałem też takie fajne rozwiązanie, że wchodząc do łazienki, zapalając światło, cyrkulacja zaczyna chodzić, czyli z włącznikiem światła bądź jakimś czujnikiem ruchu cyrkulacja zaczyna ruszać. Też jakieś rozwiązanie, nie wiem jak to się sprawdza, ale wiem, że takie rzeczy też ludzie robią. No i tak już pod koniec yy, mówiąc, yy, jednym też z aspektów, oczywiście u siebie też to zrobiłem, ale warto, warto o tym pamiętać, to na przykład, żeby przygotować sobie wodę na zewnątrz, żeby była po prostu, żeby były przygotowane takie zawory zewnętrzne, jeśli będziemy chcieli podlać kwiatki czy inne tematy, tylko pamiętać też o tym, że jeżeli mamy te zawory zewnętrzne, to żeby pamiętać też o takim zaworze wewnętrznym, żeby na zimę móc to odciąć, żeby nie było takiej jazdy, że zapomnimy zakręcić tego zaworu, a po zimie możemy sobie ten zewnętrzny już wymienić, bo na pewno go rozsadzi. No i takim jednym z ostatnich aspektów to jest, na który również zwróciliście uwagę, a wiecie o tym, że czytam wasze komentarze, staram się odpowiadać na wszystkie wasze komentarze. Nieraz tam y, mogę przeoczyć, dlatego że wiadomo, że jak już ten film, który puszczę tydzień wcześniej i później ja już się zajmuję tym takim najnowszym odpowiadaniem na najnowsze filmy, a gdzieś tam wpadnie mi stary komentarz, no to w sensie do starszego filmu komentarz, no to może nie zawsze jestem w stanie odpowiedzieć, ale staram się wam odpowiadać. Więc jeden z widzów napisał, żeby też pomyśleć o zmiękczaczu wody. Bardzo fajna sprawa. Dlaczego? Bo taki zmiękczacz wody, wiadomo, że jak, nawet jak mamy wodę z wodociągów, bo niektórzy uważają, ej, ale ja mam wodę z wodociągów, mi jest zmiękczacz niepotrzebny, bo ja mam bardzo dobrą wodę. Nieprawda? Masz twardą wodę. Yy, ja na przykład nie mówię, że konkretnie u Ciebie na pewno jest twarda woda, ale w większości przypadków yy, takie gminy czy inne urzędy, które zawiadują yy, wodociągami, one na pewno Wam tam nie zmiękczą tej wody do takiego poziomu, jaki byście chcieli, dlatego żeby ta woda musiała kosztować o wiele więcej. Taki zmiękczacz wody, są teraz takie fajne automatyczne zmiękczacze wody, sypiemy sobie tam dwadzieścia kilo soli i ta sól, yy, że tak powiem, po pierwsze zmiękcza Wam wodę, po drugie ta woda zmiękczona yy, przy praniu, czyli na przykład jeżeli używamy pralki, yy, zmywarki, To tak, do zmywarki nie musimy sypać już tyle tej soli. Prawdopodobnie coś jeszcze musimy sypać, ale na przykład jak właśnie kupiliśmy yy, zmywarkę, to do zmywarki był taki papierek lakmusowy, czy jakoś on tam się nazywa, i sprawdzaliśmy twardość wody z wodociągu. U nas ta woda jest bardzo twarda. Yy, ten papierek pokazał, że yy, muszę ustawić zmywarkę na, w skali od jednego do pięciu na piąteczkę, że taką mam twardą wodę. I na przykład yy, te, ten, ta kilogramowa, czy tam to chyba jest kilogramowa yy, sól, znika tak w okolicach półtora tygodnia do dwóch tygodni maksymalnie, a bywa nawet, że w tydzień. A wtedy po prostu jeżeli będziemy mieli zmiękczoną wodę, to będzie tego o wiele mniej szło. No i ostatnim takim aspektem, o którym tutaj już też chciałem wspomnieć już tak na koniec z tych komentarzy, które odczytałem, to jest, żeby przygotować sobie, kochani, to jest bardzo dobra myśl, bo ja już też u siebie musiałem kiedyś tam kuć posadzkę, żeby przygotować sobie wcześniej ze dwa przepusty. Na przykład gdzieś tam właśnie w kotłowni, żebyśmy mieli wypuszczone na zewnątrz, że tylko odkopujemy sobie od zewnątrz i mamy jakąś taką grubszą rurę, w którą możemy włożyć, nie wiem, chcemy zrobić wodę z własnego ujęcia i potrzebujemy wprowadzić do budynku, bo szczególnie jak zrobimy płytę fundamentową, to później dostać się do tego budynku chociażby z taką wodą, która nie może przejść przez ścianę na poziomie, że tak powiem, zerowym, no bo by nam po prostu przymarzała i byłyby takie problemy, jak też jeden z kolegów, zresztą posiadający kanał na YouTubie, opowiadał, że u niego co i raz woda zamarza ze względu na to, że nie mógł pod-, wpuścić jej w tym miejscu, w którym chciał. I takie się sytuacje dzieją. I taki sam przepust można by wykonać w okolicach rozdzielni elektrycznej, bo wiadomo, że może jakiś nam super rewelacyjny pomysł przyjdzie do głowy, że chcielibyśmy wprowadzić jakiś prąd do wewnątrz, do rozdzielni i wtedy mamy przygotowaną, nie wiem, jeszcze jakiś drut przepuszczony, żeby tylko przeciągnąć ten kabel. No fajne rzeczy, naprawdę można to sobie mądrze przemyśleć pewne tematy i to naprawdę przydatne, przy, przydatne rzeczy są. No i słuchajcie, kochani, no chyba, chyba to by było na tyle. Z tych komentarzy, które odczytałem, to myślę, że to są takie ważniejsze rzeczy, na które zwróciliście uwagę. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że komentujecie. Zresztą kulturalnie komentujecie i podpowiadacie. Bardzo dużo było komentarzy, że tamten odcinek bardzo Wam się podobał. Jest mi niezmiernie miło. Słuchajcie, jak zwykle zapraszam Was serdecznie, kochani, na grupę Pompa Ciepła i Fotowoltaika, użytkownicy i porady. Już jest ponad cztery tysiące osób. Bardzo oczywiście proszę o to, żeby na tej grupie nie wrzucać żadnych reklam. Kiedyś to ustaliliśmy, że nie chcemy takich rzeczy, więc nie, nie wrzucamy żadnych reklam, nie chcemy takich rzeczy, więc yy, Uszanujmy to bardzo proszę, bo niestety ja później muszę przeglądać to, te, te posty, które wrzucacie i usuwać, a jest mi głupio, że muszę usuwać te rzeczy, no bo przecież to nie o to chodziło. Chcieliśmy kulturalnie prowadzić grupę, więc o to też chodzi. Dziękuję Wam również za te wszystkie łapeczki w górę. Jeśli Wam się podobało, to też oczywiście pod tym filmem bardzo proszę, abyście to uczynili. Jeśli ktoś nie subskrybuje kanału, to oczywiście na dole jest taki przycisk subskrybuj, obok jest dzwoneczek. W ten dzwoneczek warto sobie uderzyć. Wtedy nie ominie Was żaden film, który chciałbym Wam pokazać. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnym. Dzięki bardzo. Sprzedaj ten dom i wybuduj nowy, przemyślany. Pozdrawiam.